Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z szóstym odcinkiem z serii Minecraft Dungeons. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, co będziemy dzisiaj robić. Konkretnie spróbuję przejść wieżyczkę, ponieważ ona się kończy za cztery dni i za dwadzieścia godzin, a są z tego ciekawe nagrody, nawet jeżeli odpadniemy gdzieś w środku, a może jak do końca dojdziemy, to coś naprawdę specjalnego dostaniemy, fajnie by było, ale pokażę wam tylko te ciekawsze walki. Poza tym to w odcinku dzisiejszym jeszcze będę chciał wrócić do Koszmarna Krypta, ponieważ my je przechodziliśmy, ale ja, ale ja nie wiem, czy one były skończone do końca. Ale teraz spróbujemy przejść na nieco trudniejszym poziomie, żeby to sprawdzić, oraz może będą te zmiany, o których mówiłem wam ostatnio, że jak przechodzimy drugi raz na jakimś trudniejszym poziomie, jakąś daną tam kryptę, czy po prostu jakieś tam inne tutaj części z fabuły, to pojawiają się bossowie, czyli to są tacy pillagerzy z banerami. Jak te banery sobie weźmiemy, to one nam dają negatywne efekty, które nam przeszkadzają, żeby dalej przejść <laughs> tą daną misję, ale za to pod koniec dostaniemy lepsze nagrody z tego, więc może być ciekawie, ale zaczynamy od wieżyczki. Jesteśmy już na czternastym poziomie i mamy tutaj bossa. Tak jak ostatnio powinien tutaj być Enderman oraz Ghast. I od razu musimy zabić Ghasta, bo tak będzie nam najłatwiej. I co? Mamy ich? Jest. Używamy moją książeczkę. <gasps> Kuźwa, nie to kliknąłem, co trzeba. Ale teraz to zwaliłem i tyle mi życia zabrało. Dawaj książeczkę, dawaj książeczkę. Bierz go. Bardzo ładnie. <gasps> Co mnie tak gryzie? O nie. O nie, o nie. Tak się nie bawimy. Dobra, poszedł z łuku. Tak było najłatwiej, żeby go zabić. Dobra, gdzie ten Enderman jest? Tutaj. Używamy książkową moc. Uuu, ładnie mu zabrało. Chodź tutaj, dziadu skończony. Nie będziesz mi się tutaj teleportował. O, zaraz mi się książeczka znowu załaduje. Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Bierz go. Umrze? A. Nie umarł? No to ostatni hit. No i zdechł. Teraz jak wiem, jak to przejść, to bardzo szybko nam poszło. Jestem bardzo zadowolony. Więc z tego względu możemy piętnastą rundę jeszcze raz y, sobie przejść. Znaczy razem przejść. Wezmę punkt sobie mm, do zaklęć. Bo ogólnie tutaj dostaję zaklęcia, ale one tylko tutaj są do wykorzystania w tej wieży, więc ich nie dostaję na stałe. Ale czekam, żeby dostać jakieś lepsze rzeczy i dopiero wtedy je sobie zaklnąć. Co on daje? Brak nowych zaklęć. Jakiś kupiec? A, ja wiem, co to jest za runda piętnasta. Ona jest taka yy, bez niczego, żeby tylko przez nią przejść. Bez zabienia potworków ona jest. <laughs> Dobra, zapomniałem o tym. Dobra, tutaj powinny być jakieś stworki. Szczęśliwy badacz. Co ja dostałem?
Dawajcie mi tutaj ich. Jak na razie małe gówniaki. No, szybko powinno pójść. Kolejny chyba jest boss na dwudziestym pierwszym poziomie, albo dwudziestym drugim. Więc zaraz tam do niego się teleportniemy. Znaczy teleportacja mam na myśli, że cięcie będzie zaraz. Bo tutaj nic się już więcej ciekawego nie dzieje na tych poziomach, bo one dość krótkie są. Więc z tym szybko idzie. Ale najgorzej schodzi z tym, że muszę szukać tych potworków, gdzie one ogólnie są. I na tym tak naprawdę najwięcej czasu tutaj marnuję. Endermite jedne, dziadówy. Tam jeszcze jeden. Czy to koniec będzie? Tak, koniec. Więc lecimy dalej. Poziom dwudziesty drugi i boss się odpala. Tutaj był jakiś czarnoksiężnik, który strzelał z tego co pamiętam. I chyba tutaj umarliśmy, albo ja go zabiłem chyba i dopiero w kolejnej rundzie umarliśmy. Jakoś tak to było. Używamy tutaj naszą książeczkę. Oho, ho, ale tutaj teraz jazda idzie. Muszę go strasznie omijać, e, znaczy omijać tych jego pomocników i muszę go atakować książeczką. Nie strzelaj mi tu! Dobra, użyjemy na nich te książeczki, bo on już mnie tutaj denerwuje. Aha, o, odejdź, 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 odejdź ode mnie, odejdź. Hmm. Jak tutaj podejść, żeby mnie oni przypadkiem tutaj nie uderzyli. O, może teraz, może teraz. I książeczka leci? Jest! Ta książeczka zadaje czterysta ileś obrażeń. Wiecie, jak teraz łatwo mi się gra, jak wiem <laughs> gdzieś są informacje na temat artefaktów oraz broni. Po prostu zanim sobie coś wybiorę nowego, to zawsze czytam, co do czego służy. I o wiele łatwiej teraz idzie po prostu ta wieżyczka. Bo wcześniej brałem to, co mi się podobało i nie wiedziałem, co do czego służy. No i potem się okazało tak, że zginąłem. Więc może przejdziemy tą wieżyczkę, ewentualnie jakiś ostatni boss się trudny trafi. O nie, o nie! Dobra, zdążyłem życie wziąć. Nie, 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 to nie było życie. Czyli oni... Co tam się w ogóle stało? Ja kliknąłem tam życie chyba, ale książeczkę też kliknąłem. Dobra, nie wiem. Ale ważne, że go zabiliśmy, więc lecimy. I zdaje mi się, że ostatni boss będzie na ostatnim poziomie. U, mamy nowe rzeczy. Jakieś artefakty, może w końcu bym broń nową wziął. Ta zadaje do osiemdziesięciu dwóch obrażeń. Łuk siedemdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt jeden nawet tutaj ma. Bierzemy ten nowy łuk tych rzeczy ładnych. Uuu, coś lodowego. Kolejny poziomik możemy razem sobie przejść, jeżeli on nie będzie taki pusty i ogólny. I co? Będą tu potworki? Zamknięte jest wyjście. Tak, są. Jak ja ich nie lubię. Oni strzelają ogniem niebieskim tam, gdzie stoję. Znaczy nie strzelają, tylko to są jakieś magiczne stworki i oni czarują niebieski ogień tam, gdzie ja stoję. I mi to obrażeń sporo zadaje, więc to mnie wkurza. Ja chyba na tym poziomie zginąłem wtedy. Tak, to był dwudziesty trzeci. Teraz pamiętam. Trzymam tutaj pilnie guziki pod trzy i pod E. O, tak żeby ich oberwać.
To i po wszystkim? Te poziomy są coraz trudniejsze. Ja wam tutaj pokażę, bo mam y, tutaj fajną książkę, która zadaje czterysta trzydzieści cztery obrażeń, więc jest tutaj potęga oraz mam taką fajną kartkę i ona mi przywołuje trzech y, pomocników z bronią, którzy latają. O, czekajcie, pokażę wam, jak oni wyglądają. Właśnie tutaj sobie latają i mają też własne życie i mi pomagają zabijać potworki, więc jest spoko. O, tutaj na tym poziomie są normalne teraz stworki, więc ten dwudziesty czwarty był dość trudny. Ej, co mnie gryziesz? Wiesz, żryj książkę. Uciekamy stamtąd, uciekamy. Muszę go zabić, tylko niech mi się odnowi moja książeczka, żebym mógł go mocniej ugryźć. Jest? O nie, nie umieraj! Nie no, ja tutaj się muszę skupić na grze, bo jak gadam, to ja tylko bardziej obrywam tutaj. Ile was tam nasrało? Nie! Otoczyli mnie dziady, a nie mogę nic użyć, żadnej książeczki, ani nic. Jest, jest, jest! No uciekaj! No przecież książeczką ich czarowałem, to jak mogli mnie uderzyć? Dobra, ja znowu tutaj umieram, czyli ten poziom już jest tutaj za trudny, dalej już nie przejdę, nie mogę nic użyć. No i zdechliśmy. Przeszedłem chyba o jeden albo o dwa poziomy więcej niż wcześniej. To jest nagroda? Mogę sobie wybrać. Ten łuk jest taki sam, a nie, podobny co ostatnio. Narzekałem wam ostatnio, że z mojego wyposażenia najsłabszą mam zbroję i tu akurat bardzo fajna się trafiła. Yy, chodzący cień. Zdrowie plus siedemdziesiąt cztery. Krótkotrwała niezniszczalność podczas turlania się. Turlanie szybsze o pięćdziesiąt procent. Redukcja obrażeń trzydzieści pięć procent. Czyli taka zbroja do turlania się, by, bym powiedział. Odbierz ją. Nie będę próbował tej wieżyczki przejść. Yy, jak widać, mam nieco lepsze już możliwości, może umiejętności, tak to lepiej nazwać, jeżeli chodzi o dobieranie przedmiotów, ale jeszcze nie umiem yy, tego wykorzystać. Jeszcze tutaj za mało mam doświadczenia w tym, a wieżyczka za niedługo się kończy, więc sobie ją już odpuszczę. A czekajcie. Tutaj mamy swoje nowe rzeczy. Mm, zdecydowanie wolę sobie wziąć tą zbroję, więc bierzemy ją tak. I tą rozbijamy, dzięki czemu odzyskam tutaj moje zaklęcia i, i wykorzystamy je, żeby ulepszyć teraz sobie to. I tu mogę wiele tych zaklęć nowych użyć. Muszę je tylko sobie poczytać, co mi konkretnie one dają. Te zaklęcia, one bardziej są po to, żeby podróżować, bo tyle mi dają. Jedynie tutaj mnie interesuje to, że artefakty będą mi się szybciej odnawiać o minus osiemnaście procent, więc weźmiemy to sobie. W drugim okienku także z zaklęć mogę to samo zaklęcie wybrać, czyli kolejne minus osiemnaście procent, ale nie widzę sensu, wolę wybrać sobie to, że czasami pojawiają mi się pszczoły, które mnie obronią lub będą mi pomagać, więc sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc weźmy to na drugi poziom i to w sumie też mogę wziąć na drugi poziom, więc czemu nie? Yy, ubierzemy, a dobra, mam to ubrane, to trzeba przetestować ten artefakt, więc wymieniamy go za grzybka.
Czy ja wam pokaże-, pokazywałem, jak ten grzybek działa? Nie pamiętam. No właśnie. Chodźmy tutaj i spróbujemy sobie przejść tutaj te krypty. Te krypty wyglądają tak samo i ta trudność taka sama jest. Konkretnie mam tutaj, e, trzeci poziom trudności. I chyba chodzi o to, że ja wtedy nie przeszedłem tych krypt do końca, bo zakończyliśmy odcinek. Ja myślałem, że tam gdzie skończyłem, to będę mógł kontynuować. A na to wygląda, że właśnie nie. Czyli na to wychodzi, że musimy jeszcze raz te krypty przejść, ale do końca. Ale ten pierwszy poziom, który właśnie teraz jestem, znaczy poziom, mam bardziej na myśli te pierwsze krypty. Nie ma sensu, żebym drugi raz tutaj z wami je przechodził, bo już taki odcinek powstał, chyba drugi albo trzeci, no, o tym był. Więc po prostu tutaj tylko fragmenty wam pokażę, a dalej będę normalnie całość nagrywał, gdy już przejdziemy do tych krypt, gdzie nas w ogóle nie było. Ale teraz tutaj po prostu chcę wam pokazać, jak te nowe rzeczy działają, bo sam jeszcze wszystkich nie testowałem, więc czas na najwyższy to sprawdzić. Konkretnie wam pokażę, jak te grzybki działają. Widzicie po prostu, no dobra, tutaj tego ciężko było zobaczyć. No szał po prostu dostaję, jak zjem tego grzybka, ale żeby go pokazać, że jak on działa, to bym musiał trafić na moba, który nie umiera na hita od tego toporka. Dobra, mam tutaj silniejszego przeciwnika, teraz używamy tego grzybka i będę go uderzał. O, jak widzicie, padł on na dwa hity, więc artefakt fajny, ale są fajniejsze. Więc teraz sobie możemy przetestować kolejny artefakt. Aha, nie mogę go wymienić, bo ma cooldown teraz ten artefakt, więc chwilę poczekajmy. Czy tutaj jeszcze są stworki? Tak, są. Mm, to wyciągamy tak i używamy tego, żeby zobaczyć, jak to będzie konkretnie wyglądało. Tylko bym musiał trochę dać się uderzyć. Aż tak słabo mi te obrażenia będzie zadawał? Używamy? Taki krąg uzdrowienia. Aha. Kiedy to znika? Jak cooldown zniknie? Nie. O, wyglądał jakby zdech. No dobra, to bardziej pomaga sojusznikom, ale ja też coś tam dostawałem obrażenia. Więc można to wykorzystać w momencie, kiedy pod E moje życie będzie nieaktualne. O, dawać mi tutaj. Jak widzicie, chyba na cztery hity padł, jeżeli nie miałem tego grzybka zjedzonego. Było tak, że to był ten sam kościsty yy, dziad z hełmem. Udało się wyjść z koszmarnych krypt i jesteśmy tutaj, gdzie któryś z tych odcinków właśnie zakończyliśmy, gdzie właśnie te krypty były zwiedzane, konkretnie przed wejściem do kolejnych krypt, jak już zakończyliśmy. I one gdzieś tutaj powinny być. I nie wiem, czy teraz tam będzie koniec, czy tam dalej będziemy gdzieś jeszcze iść i właśnie trzeba to sprawdzić w tym odcinku. A dobra, łukiem to będę was długo atakować, jak we dwójkę obrażenia dostajecie. To jest za coś. Bierzemy to.
To musi mi się naładować? Serio? Jak zabijam kogoś, to mi się tutaj ładują dusze. Właśnie przed chwilą wziąłem tą książkę, żeby sprawdzić w ogóle, jak ten artefakt działa. Skoro tak długo to się ładuje, to na to wychodzi, że to coś potężnego jest. Jakiś potężny artefakt. No nie wiem, tak się bynajmniej zapowiada. Użyjmy tego, żeby ich tutaj się pozbyć jak najszybciej. Taki... Ej, gdzie ja jestem? Nie pamiętam, żeby tu był taki most wtedy. No nie zauważyłem, czy dostaję też duszyczki, jak zabijam te zwykłe moby. Ale tu chyba żadnych takich tu nie ma. Nie, my tu byliśmy. Czy nie? No tutaj jest koniec krypty. Zwycięstwo. Więc, więc ja nie wiem, co ja odwaliłem. Wiem już, o co chodzi. Bynajmniej tak ogólnie wiem, o co chodzi. Spojrzałem sobie na ten trzeci odcinek, gdzie przechodziliśmy krypty i tam mam pokazane, że wyszliśmy na powierzchnię, ale tam spotkaliśmy kolejne krypty. A tutaj ich nie było, więc ta mapka nieco się jednak różniła. I już skończyliśmy krypty. No, bynajmniej mamy zakończenie i dostaliśmy jakiś artefakt. Obrażenia podczas e, przywoływania pięćdziesiąt dwa, a temat czterdzieści cztery. To gorsze możemy sobie rozwalić, bo nie wiem, na co mi to jest potrzebne. Tego łuku nie chcę. Z artefaktów, co to jest? E, osiemdziesiąt dwa? siedemdziesiąt cztery. Nieco lepsza zbrojka. Dystansowe, ataku ten. Ale mimo wszystko tą sobie zostawię, bo jeszcze mam na niej zaklęcia zrobione. Chodźmy do mojej skrzyneczki. I tutaj w sumie bym mógł zostawić to, bo tego nie chcę. To, tą kość musimy sobie przetestować. Ten szał może się przyda, więc te trzy artefakty możemy sobie zostawić w ekwipunku. Okej, tak mi pasuje. Czy tutaj mamy coś odblokowane? Bo ja nie wiem, co konkretnie... Znaczy nie wiem, kiedy konkretnie to zostaje odblokowane, bo żadnych powiadomień nie mamy. Dobra, są jakieś emeraldy. Świetnie. pięć tysięcy sześćset ich mamy. Nie masz nic nowego, co nie? Pojawiło ci się coś nowego. Toporek. Czy on jest lepszy? Tutaj mamy zdrowie, leczenie sto dwadzieścia cztery. A mój ile ma? sto dwadzieścia dwa. Aha, dwa różnicy. Nie robi. Ten toporek jest taki, a tutaj mamy chyba gorszy mi się zdaje, że ten jest. Coś takiego i jakiś mieczyk. Um, mogę kupić go? Nie wiem, czy jest jakiś dobry. A emeraldy i tak mam strasznie ich dużo.
Wygląda na nieco lepszy. Czekaj, ile obrażeń ma? Do czterdziestu sześciu, a ten do czterdziestu trzech. No, nieco słabszy jest, tak szczerze mówiąc. Zostawię go sobie tutaj. Czyli na to wychodzi, że dalej będziemy mogli ruszyć z fabułą, a myślałem, że to już będzie kolejny odcinek. Więc taki zaczątek małej przygody możemy już tutaj zacząć, którą oczywiście będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. Dniowe pastwiska, aż pięć od razu poziomów mam odblokowanych. Ten jest domyślny, co nie? No każdy pisze, że domyślny, ale ten mi się wyświetlał jako pierwszy. Albo na trzecim, żeby było jakieś wyzwanie, myślę. No możemy zacząć. Uuu, inaczej to wygląda.
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin. Only one village remains unspoiled in this corner of the world. Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come. You are their only hope.
Czyli zapowiadają nam się jesienne klimaty, ale słoneczniczki ładne i te kolorki drzew. No przydałby się w Minecraft biom po prostu taki typowo jesienny. Na razie tutaj chyba nic nie widać, żeby tu była jakaś wioska. Tam dalej, to znaczy dalej. Na tym wstępie jakaś wioska była pokazana. Pewnie znowu trzeba jakichś wieśniaków uratować. Mamy jakby dwie dróżki. Chodźmy najpierw tutaj. <gasps> To jest ten głupi dziad! Dobrze, że on nie zdąży swojej mocy użyć. On takie te słupki mi pojawia przed ryjem. O, właśnie te. Tutaj jesteś, czarowniku jeden. On na szyi ma jakieś kwiatki? Jakby, nie wiem, na Hawajach był? Albo ja mam jakieś złe skojarzenia. Bardziej dziwne skojarzenia. Tutaj strzałka pokazuje. I co dalej? Aha, po prostu tutaj była jakaś taka droga okrągła. Kolejny gdzieś tutaj ten dziad jest. Tylko na razie te pojedyncze takie słupki mi pokazuje. O, teraz pokazał więcej słupków. Te jedne to wybuchają. Głupi dziad. Zablokował mnie znowu. Gdzie on jest? Że ja go tutaj nigdzie nie widzę. Z tej strony chyba musi być. Albo na górze? Ja teraz w zadaniach widzę, że mi pokazuje, że właśnie mam znaleźć tą wioskę. Czyli dobrze tutaj mówiłem, że pewnie idziemy do tej wioski. Jak na razie tutaj jakieś zaułki zwiedzam, czy przypadkiem nie są ukryte jakieś skrzynie lub jakieś um, wazony z kosztownościami. O, znowu te słupki mi stawia ten dziad. Nie mogę w ogóle go znaleźć. Gdzie on się podział, to ja nie wiem. Nie będzie tutaj dosłownie nic. Naprawdę. Z tej strony także nic nie ma. Myślałem, że to coś to będzie jakieś tajne wejście gdzieś, bo może tutaj znajdziemy znowu jakąś tajną kryptę, gdzie znajdziemy te nowe zadania jakieś związane właśnie z dniowymi pastwiskami. Coś tutaj jest. Uuu, co tutaj wy- wybudowane?
To jest jakaś wioska, czy może jakiś tutaj... O, tutaj jesteście, dziady. Jakiś ich fort obronny jest. Konstrukcja villagerów. Żryj z łuku jeszcze. Częstuję was tym, czym mam. Część wioski jakby spalona. Mm, gdzie ja mam iść? Aha, czyli mogę tam sobie zajść, zobaczyć, co oni tam mają konkretnego w tym budynku. Jest tu jakaś niby część wioski, ale taka nie wiem. Nic mi nie pokazuje, żeby mi zaliczyło, że jestem w wiosce. Uuu. Ohoho. Trochę by statek? Nowy kupiec jakiś? Tajemniczy kupiec. O, opłacało się tu przyjść, do środka wejść. Jakąś kartkę znalazłem. Arcykryjówka. Czyli tym razem dostaliśmy nową misję, która nazywa się Arcykryjówka. No, czyli fajnie tutaj to było ukryte. Coś tutaj jeszcze mamy. Ja tu mogę wejść do góry. Eee, tylko tyle. No okej. Czyli teraz możemy iść tam. Do wioski w tamtą stronę. Tutaj chyba mury były, które zostały rozdupczone. Odsuńmy się od tego. Ta książka z duszami jeszcze mi się nie załadowała. Naprawdę tutaj trzeba masę tych potworków zabić, żeby te duszki do mnie trafiły. Jak widzicie, <laughs> latają do mnie. Jakiś powóz chyba tutaj był. Chyba jesteśmy przed murami wioski. U, jakieś bloczki fajne. Oni tam na górze byli, więc jak tam mogę wejść? Tędyk? Jo. Na luzie. Kolejne budynki. Dziadówy jedne. Oho, ho. Spokojnie, spokojnie, żeby nikt dwa razy po ryju nie dostał. Już? Dobra, i pozdychały. Dawać mi te duszki, bo ja chcę użyć tej mocy w końcu. Zobaczyć, co ona robi. Ona powinna tutaj pół tego świata Minecraftowego wydupczyć, skoro tak długo to się ładuje i ładuje. Jakieś mury. Weźmy sobie szybkość. Aha, takie do ozdoby. Chociaż skrzynkę by tam mogli jakąś dać zwykłą. Z jakimiś emeraldami. Tutaj mogę wejść? Nie, nie mogę. Tutaj jeszcze dwa stworki zostały. Dobra, załatwione. Żryjmy to. Tego T N T nie chcę, bo to mi dużo nie pomaga. O, tego dziada szybko trzeba załatwić, bo on ulepsza mi inne potworki i są o wiele silniejsze. O, ile tych czarowników jest. Książki latają dookoła. Macie tutaj moją moc, tornada. Potworki. Zwierzątka nie dają tych duszyczek do mocy. A szkoda, szybciej by się to załadowało. A masz, dziadu. Tutaj chyba jest okrężna droga. Tak, mamy już jakieś farmy. Spalone domki z wioski. Jeszcze ich tutaj załatwmy. U, mały gówniak to był na kurczaku.
Eee, tam mi się nie opłaca iść. Bierzmy szybkość. O, tutaj także jakiś zaułek. Mamy zaopatrzenie. Tak rozdupczyło mi na pół kilometra te zaopatrzenie. Kolejne mury. Ukryta skrzyneczka. Bierzemy ją. No aż taka ukryta nie była, ale leżała sobie z boku. Pomnik konia. Czyli tutaj jest wejście do wioski, które mi się teraz zamknie. I teraz tutaj pełno potworków mi się pojawi, co nie? O, ty zły osadniku, dziadu jeden. Jakiegoś bossa może mi przyzwiesz? Yy, nie? Po prostu pojedynczo będziecie mi się tutaj pojawiać? Ty, dziadu czarujący tymi gówniakami. Nie lubię tego. Potworka, potworka. Najbardziej mnie irytuje ze wszystkich. Jak na razie. Żryjcie, tornado. No dajcie ich wszystkich naraz, a nie będę tutaj się rozdrabniał po dwa szkieleciaki. Już? O, chociaż tyle. Tu jest wejście do wioski? Jeszcze nie? Pobiegajmy sobie, żeby poszukać właśnie wazoników, bo tak myślałem. Jak na razie to są jakieś mury do zamku albo do wioski. Tutaj mamy skrzyneczkę. Nie mamy. Opuść most zwodzony. Czyli zabijając stworki, potworki muszę to zrobić. Bo żadnej dźwigni tej nie widzę. Co ta moja kamerka tak z góry mnie pokazuje? No bo to taki teren jest. Bierzcie moją moc, żryjcie to. Kogoś trzeba dobić. Tutaj jest dźwignia. Albo ona mi się podświetliła dopiero wtedy, jak potworki zabiłem. Macie, tak? No. A was tutaj zabiję sobie ręcznie, bo czemu nie? Aha, czyli dwie są dźwignie. No dobra. Dobra, te wejście do wioski zostawimy sobie już na kolejny odcinek, bo w kolejnym będę chciał już całość przejść, jeżeli chodzi tutaj o te dyniowe pastwiska. A teraz um, wejdźmy sobie tutaj w ogóle, żeby zobaczyć, czy na pewno jest wioska. Jeszcze nie ma tej wioski? Dobra, to nie ma sensu, nie będę tutaj już na siłę przedłużał, bo się okaże jeszcze, że wioska jest gdzieś dopiero za dziesięć minut, więc tutaj już będę kończył, tylko ich sobie pozabijamy. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia za niedługo w kolejnym filmiku u mnie na kanale, a także z Minecraft Dungeons, bo filmiki staram się wrzucać z tej serii co dwa lub co trzy dni, ale chyba ten odcinek wrzucę wam za dwa dni, tak coś mi się zdaje, więc do zobaczenia.